Nowy dzień, nowy ja, nowy vlog. Obudziłem się dzisiaj bardzo wcześnie, ale zrobiłem sobie, moi drodzy, taki leniwy poranek w łóżku. Pooglądałem różne rzeczy na YouTubie, których dawno nie oglądałem. Odpocząłem sobie, zrelaksowałem się, w ogóle jestem tak wychillowany. Mam teraz dzień wolny. Miałem wyjechać sobie do Gdańska albo do Gdyni na 2 dni, ale wyskoczyły mi takie bardzo, bardzo pozytywne plany w międzyczasie, więc jestem podekscytowany. Też idzie do mnie ogromna paczka z Temu. Zamówiłem dużo rzeczy na Temu. Jestem zdziwiony, że tak szybko ona jest już niby dzisiaj do doręczenia, ale zobaczymy, jak oni się wyrobią. Jak oni się wyrobią z tym wszystkim. Musimy iść dzisiaj do Castoramy, bo moja mama bardzo sobie wymarzyła nad swoją toaletką taki komplet obrazków z tymi, no wiecie z czym, z tymi, jak to się nazywa, takimi plakatami, no nieistotne. I chciałbym zobaczyć, czy tam coś takiego jest, bo wszędzie w internecie jest z czarnymi ramkami, a moja mama bardzo by chciała z jasną ramką to, bo takiej pasuje do szafy i do łóżka. Więc zobaczę, czy są takie ramki. Jak są ramki, to jej kupię, podrukuję jej jakieś obrazki do tego w odpowiedniej wielkości i zrobię jej taki prezent. Ale słaby prezent, bo ona mnie ogląda. Au! I <laughs> czemu ja się uderzyłem o to? Bardzo często się o to uderzam. I muszę wam pokazać, jak pięknie mi urosły, rozkwitły te kwiatki w sypialni. Spójrzcie na to, jak one pięknie rozkwitły, jak pięknie wygląda ten wazon. Jeszcze tutaj bym chciał telewizor w jakimś tam, wiecie, najbliższym czasie. No ale to kasa. Kasa, kasa, kasa. Ja teraz mam sporo wydatków. Jak tam sobie oszczędzę z tysiaka, to sobie kupię taki średni, średni telewizorek. Myślę, że to będzie spoko. Potrzebuję na pewno kawki. W ogóle bardzo mi miło pod ostatnimi filmami, bo bardzo dużo komentujecie, bardzo, bardzo te filmy są pełne aktywności, a to dla mnie jako dla twórcy jest bardzo ważne. Bardzo ważna kwestia. No myślę, że dla każdego twórcy jest to bardzo ważne. Wczoraj ugotowałem sobie jajka. Kupiłem koper.
I mam łososia, tak jak wam powiedziałem, pod ostatnim filmem też dyskutowaliśmy, dużo czytałem komentarzy. Ja wszystkie komentarze czytam. Po prostu jestem trochę straumatyzowany i mniej odpisuję na te komentarze, ale wszystkie czytam i wszystkie biorę sobie do serca. <coughs> I czytałem na temat diety bezmięsnej. Zobaczę, jak ja się w ogóle czuję na diecie, gdzie nie jem mięsa, tylko jem ryby. Zjem sobie właśnie z pumpernikelem kanapeczkę z łososiem, z jajkiem, z awokado. Zrobię może taką pastę z awokado i jajka z przyprawami. No zobaczymy. I na to łososia. Nie jestem jeszcze na tą porę głodny. Ja w ogóle nie jestem przyzwyczajony do jedzenia śniadań ostatnio, tak jak wam mówiłem. I się wyszykujemy trochę i pójdziemy do tej Castoramy. Też chciałbym mopa kupić, bo potrzebuję tu mopa. Jakiegoś takiego lepszego mopa. <laughs> Mieszkanie generuje ogromne, ogromne koszta, moi drodzy. Przeogromne. Ciągle czegoś brakuje. Nic, tylko pozostało mi zaprosić moje gwiazdeczki na kolejnego vloga. I wiecie, że was ubóstwiam. Pokażę wam outfit dnia. To jest ta koszula, ja ją kupiłem w Ciucholandzie, nie wiem, czy pamiętacie. Tak nonszalancko wpuszczona. Spodeneczki to są takie ala safari, ala coś, wiecie, o co chodzi. Tylko zastanawiam się, które buty. Czy lepiej będą pasowały te, oczywiście skarpeteczki inne. Zobaczcie, te. Czy bardziej trampeczki? Nie wiem, chyba założę te trampki, bo nie będzie tak zobowiązująco. Ale no, stylowa mi się podoba. Bardzo mi się podoba. I założę dzisiaj bransoleteczkę z Tousa, zaraz wam pokażę.
Dzisiaj.
Ona jest skórzana. Tak wygląda, taka najprostsza. Myślę, że to będzie bardzo ładnie się prezentowało do iWatcha, żeby dodać troszeczkę takiego szyku. Bardzo skromnie, ale jednak coś na tej ręce się dzieje. Zobaczymy jakiś zapach na dziś. Na co ja dzisiaj będę miał ochotę. Wiecie co?
Może Hermesa dziś. Hermes dzisiaj wleci, póki jest jeszcze lato. To jest Rabarbar Eclat. Zapach, który pachnie jak rabarbar. Taki świeżo zerwany rabarbar albo kompot z rabarbaru. Ja bardzo lubię ten zapach. Nie wiem, czy znacie zapachy Hermès. Tu są jeszcze ogrody Nilu, które są przepiękne, które zużywałem jak pokręcony. I mówię, założymy to, fajnie to wygląda. Tak troszeczkę ta bransoletka dodała, wiecie, pazura. Założę buty i lecimy. Problemy XXI wieku. Doszedłem do wniosku, że te jasne buty będą lepiej pasowały do całej stylizacji. Będą się fajnie komponować z tą koszulą, a akcentem kremowym będą spodenki i będzie ta torba z Massimo Dutti. Założyłem czapeczkę. Oczywiście filtr na twarzy jest. Całkiem spoko to wszystko wygląda. I co? Ruszamy w świat. Jeszcze w całości cała stylowa. O, w ten sposób się to kreuje. Powiem wam tak. Pewne kwestie zaliczone. Wyszedłem właśnie z Galerii Słonecznej. Przejechałem kawałek autobusem, ale doszedłem do wniosku, że zrobimy sobie takiego długiego tripa do tej Castoramy. Dzwoniła oczywiście moja matka Agnieszka. Ja jej czytam w myślach. Ja jej totalnie czytam w myślach. Ona do mnie, czy ja dzisiaj nie poszukam jej tych ramek? A ja mówię, matko Agnieszko, czytasz mi w myślach, ja dzisiaj właśnie wybieram się do Castoramy i poszukam ci tego i tylko będzie okazja, to ci to przywiozę albo zamówię i wyślę. Zrobimy sobie przegląd, bo też chciałbym tak jakby zrobić research w lustrach, bo chciałbym takie wielkie stojące lustro do sypialni, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Jesteśmy w Castoramie i ja zawsze, <laughs> zawsze mam taką obsesję małą, że ja uwielbiam oglądać żyrandole i oświetlenie. Strasznie lubię. I tym bardziej teraz, jak jest taki wielki wybór tych wszystkich oświetleń, to możemy naprawdę najróżniejsze formy podania. Zobaczcie, jaki ten żyrandol ładny.
Ja lubię oglądać, naprawdę lubię oświetlenie. Dla mnie oświetlenie w domu, jak kiedyś będę miał swój dom, to będzie najpiękniej oświetlonym miejscem na świecie. Będzie dużo ciepłego światła, będzie dużo, dużo lamp, dużo, posłuchajcie, LEDów. Ta lampa tak samo bardzo nowoczesna <laughs> i bardzo ładna. Ja mam taką trochę takie zboczenie na tym punkcie. I to wszystko będzie cholernie minimalistyczne, to akurat wiem. Ja bardzo lubię minimalistyczne rzeczy. Jest bardzo dużo takich zegarów, o których mi mówiliście, żeby powiesić sobie na tą pustą ścianę. To by strasznie pasowało, bo ja mam podobną tą szafę, albo to. Ale chciałbym to w trochę większym rozmiarze. Zakryło mi większą część, wiecie czego? Tej ściany. No i są i lustra, jakie piękne, matko. Już wam pokazuję. Bardzo mi się podoba tamto, klasyczne, ale ono mniej mi by pasowało. To w białej ramie albo z tymi, wiecie czym? Z tymi takimi błyszczącymi segmentami. Tylko tyle, że to są dużo za małe lustra niż ja myślałem, żeby sobie kupić albo zamówić z dowozem. Chciałbym takie dużo wyższe to lustro, żeby ono takie gdzieś było, żeby dawało takie powiększenie przestrzeni. No ciężka misja, chyba mi zostanie tylko internet, żeby zamówić coś takiego. Jesteśmy na dziale ramek, więc dobrze, bardzo dobrze trafiłem od razu w punkt, <laughs> że tak powiem. Więc wybieramy coś dla Agnieszki Boros, jakiś rameczek. Trochę mnie to łażenie wykończyło, ale posłuchajcie, mam to wszystko przygotowane, bo chyba takich gotowych obrazków to tu nie ma. Chociaż spytam się, co mi szkodzi tak naprawdę się spytać, czy są. W sensie grafiki gotowe. Ale wątpię. Raczej ludzie sobie samemu tam drukują grafiki do obrazków. A ja pójdę jutro, mamie wydrukuję coś ładnego, w sensie coś ładnego w Rossmannie. Przecież można zdjęcia drukować. Posłuchajcie, włączyło się małe Delulu. <laughs> Przyszły mi dwie wielkie paki z Temu, ale to będzie, moi drodzy, na inny film.
Jestem bardzo ciekawy, co w tej jest. I tak, byłem oczywiście w Hebsonie. Kupiłem mojej mamie uzupełnienie do szamponu. Bardzo ona lubi ten szampon japoński albo koreański. Jeden ciort. Kupiłem oczywiście te rzeczy mojej mamci, te ramki, ale troszkę kupiłem nowych podkładów. Kupiłem te dwa podkłady z Estée Lauder Futurist Hydra Rescue w dwóch kolorach do mieszania. Już Wam pokazuję. Kupiłem bardzo jasny i taki neutralny. To są kolory 1N0 i 2W1. Myślę, że one będą spoko. Next. Next, next, next. Bardzo, ale to bardzo byłem ciekawy tego podkładu z Estée Lauder Futurist Skin Tint Serum. Ja miałem kiedyś, albo nadal mam, z Estée Lauder kolor, to jest Tawny 3W1. To jest taki neutralny, troszeczkę w żółty kolor. On, myślę, będzie super jako taki tint. Ja lubię tinty w żółty, bo one zawierają automatycznie zaczerwienienia i to mniejsze krycie jest naprawdę wystarczające. On ma SPF 20 Botanical Oil Fusion. On jest podobno genialny do cer dojrzałych. I jeszcze Tint Idol Ultra Wear Care and Glow, podkład z Lancome. Już Wam pokazuję. Jest, jakie to wszystko jest wzbronione, zabezpieczone. Też w takim ładnym, opalonym kolorze. One trochę żółciej wyglądają przez... Ale to myślę, że to jest taki mój kolor z delikatną oliwką. To jest kolor 400W. Co my mamy napisane o tym podkładzie? Jest coś po polskiemu. Radiant Second Skin Coverage. To jest taki rozświetlający jak druga skóra podkład. Mam tutaj kwas hialuronowy, mendalik, czyli kwas mlekowy chyba, albo coś takiego.
On ma poprawiać barierę skóry w 4 tygodnie. I skóra ma wyglądać lepiej i zdrowiej. Od razu. Więc troszkę zrobiłem tych zapasów. Troszkę tak zaszalałem z tym kolorem 5W1 Bronze. Ale ja jak już się maluję na imprezę, nie no, on nie jest aż tak bardzo oddalę, aż tak bardzo. Ja myślę, żebym go ograł bez najmniejszego problemu jakimś korektorem. Więc takie cztery duperelki. W ogóle bardzo fancy się czuję w tej koszulinie. Bardzo. <laughs> Ona jest naprawdę spoko. Moja skóra wraca też do formy. Znowu wraca jej ten blask. Nie wiem, czy dzisiaj jeszcze dam radę, ale chciałbym iść te zdjęcia mojej mamicie wydrukować, żeby mieć już gotowe, żeby później nie latać. Ale ja nie mam żadnego pendrive'a. Ciekawe, czy da się to zrobić, jak zgram to na telefon. No zobaczymy. Zobaczymy. To temu sobie na inny film zostawimy, jak będziecie chcieli. I co? Jest godzina 14:20. Ja już tyle czasu jestem na nogach, jeszcze nie jadłem śniadania, ale tak jak wam powiedziałem, ja jakoś głodu nie czuję ostatnimi czasem. I mówię, ale zrobimy coś niedługo do jedzenia, tylko muszę zadzwonić w jedno miejsce. Mam przygotowane wszystko do tej pasty i chyba zacznę od rzeczy zielonych. Pokroję sobie naprawdę tak niechlujnie, bez jakiejś spiny, szczypiorek i koper. Ja lubię rzeczy zielone, więc dodam sobie całkiem sporo. Mamy taką naprawdę dużą garść tych rzeczy. To będą kanapki naprawdę na bogato. Została mi połowa też tej cebulki od czego? Od tego szczypioru. Też w super cieniutką kostkę tą resztkę sobie pokroję. Powiem Wam tak, jedzenie jest dla mnie bardzo dużym rytuałem i ja obiecałem sobie, Mimo naprawdę dużego sukcesu, który osiągnąłem w redukcji wagi, że chciałbym jeszcze trochę. Chciałbym zrzucić jeszcze może z 7 kilo, żeby być naprawdę takim skinny. Jestem zadowolony z swojej formy, jestem zadowolony ze swojego ciała, jestem zadowolony w tej chwili z tego, jak wyglądam. Szukam cały czas swojej drogi w tym wszystkim, jeżeli chodzi o jedzenie, jeżeli chodzi o smaki. Tak jak Wam powiedziałem, to nie jedzenie mięsa, zobaczę, czy da mi sukcesywność. Mam pół takiego dojrzałego awokado. Ja sobie je bezprecedensowo <laughs> wygrzebię z tej skóry. Posłuchajcie, to będę jadł tylko ja, więc nie szkodzi. Ono pięknie odchodzi. Mam też plasterek cytryny. Ja sobie to wszystko dla smaku wygrzebię i wycisnę. Lubię świeżość. Lubię w jedzeniu różne konsystencje, różne przyprawy, różne smaki mieszać i lubię, jak te posiłki są takie na bogato, naprawdę takie na bogato. Do tego wszystkiego dodam naprawdę odrobinkę majonezu. Dosłownie zobaczcie, tyle, żeby to miało czym się połączyć, i odrobinka śmietany dla przełamania takiej delikatnej kwaśności tych produktów. I zacznę to wszystko ubijać w pastę. Ważne jest to, żeby to awokado było dojrzałe i żeby miało to, jak wiecie, się wszystko razem ze sobą złączyć i zamienić w takie przecudowne masełko. Mamy tutaj tłuszcze, mamy tutaj białko, mamy coś zielonego i wygląda to naprawdę przeuroczo, przekolorowo i przesmacznie, co jest najważniejsze w tym wszystkim. Awokado, jedna z Was <laughs> napisała mi, że tajemnicą skóry modelek jest to, że one spożywają awokado. Coś w tym jest, to są najprostsze tłuszcze, które są genialnie przyswajane przez nasz organizm. Ja nie mówię, że nie mam czasami ochoty na prawdziwe masło, ale to jest tylko ochota. To jest tylko coś bardzo ludzkiego i bardzo, bardzo zwykłego.
Co możemy przezwyciężyć. Jak to pachnie cytryną. Dodam odrobinę tej przyprawy do pomidorów i mozzarelli. Ja na tym punkcie oszalałem, bo jest to genialny produkt. Oczywiście odrobina mielonego pieprzu, żeby dodać takiego, wiecie, troszkę pikanterii tym rzeczom. No naprawdę odrobinę. I wracam znowu do mieszania. Niech to wszystko się jeszcze raz połączy. Cytryna dała moc temu daniu, że ono nie straci swojego koloru i jeszcze zostanie bardziej podbite. Mam dwie kromki chleba pełnoziarnistego. Nałożymy sobie tą pastę. Jezu, jak to pachnie! Uwierzcie mi, to jest... Ło! Ten koper, ten szczypior, ta cebulka dymka, ta cytryna. No, ło! Creme de la creme pyszności. Odrobina pieprzu jeszcze. Ja lubię troszkę, sól lubię mniej niż pieprz tak naprawdę. I wolę coś popieprzyć niż posolić. Moje dania są jałowe, bo są bez żadnych ulepszaczy. Ale posłuchajcie. Tu jest tyle smaków, że szkoda by było psuć to. Też odrobina tego majonezu czy śmietany naprawdę nie zaskoczy. Nie zaszkodzi, bo i tak wygląda to genialnie. Jest. Absurdalnie pięknie to pachnie. Absurdalnie. Nie może tu zabraknąć oczywiście głównego gościa, a mianowicie łosoś wędzony na zimno. Nie żałuję sobie, naprawdę nie żałuję. Pyk, pyk i pyk. I posłuchajcie, cztery takie kanapy, a tak naprawdę dwie, bo sobie podzieliłem te kromki na pół. I to jest rozkosz. Musimy spróbować, jak to smakuje. Jedzenie ma ogromną moc. Ogromną moc, tylko musi to nam dawać szczęście. I serio, wolę to niż jakikolwiek obiad.
Różne struktury, różne konsystencje. Mi to żarcie daje dużo radości. Naprawdę. Ja mogę mlaskać, mogę ciamkać. Ale ja lubię jeść z wami. Lubię szykować z wami te posiłki. I taka jest normalność. Ja sobie to szamię. Spróbujcie tego przepisu. Spróbujcie, to jest nic odkrywczego. Skropiłbym to jeszcze cytrynką troszkę, żeby dodać takiej, wiecie, takiego vibe'u cytrusowego. Mega.
Mam tak pełny brzuszek, trochę ponadrabiałem internetowych spraw i odpoczywam sobie teraz. Czekam na tą Monię z Sephory. <laughs> Wpada do mnie na ciacho i na kawkę. Moi mili, ten daily vlog mam nadzieję, że Wam się podobał. Dajcie mi znać w komentarzach, co u Was. Ja teraz kończę i do następnego.